Witajcie we vlogmasie numer osiem? osiem. Tak, Julka mi podpowiada, że osiem. Y, Już dzisiaj mamy bardzo późno, bo mamy już za piętnaście pierwszą, piętnaście trzynastą. E, tak, także dzisiaj się strasznie późno do Was odzywam. Ale y, od rana tutaj ogarniam. Y, byłam też na ratunek sąsiadce. E, no i powiem Wam, że, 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 no, że martwię się właśnie, bo e, ponoć ciężko przychodzi tego wirusa, także no wesoło to nie jest, bo ma i gorączkę, e, wszystko ją boli, kaszle. Właśnie jeździłam po syrop, e, bo pisała, że tak kaszle, że mało, no nie wypluje wszystkiego, co ma w środku. E, także tak. Ale do miasta nie jeździłam, e, tylko tutaj do nas, u nas też jest w Siennicy apteka, także tutaj byłam właśnie w aptece. Co prawda jest tutaj mniejszy wybór, no ale po jeden syrop to się do miasta też nie opłacało jeździć. No nie wiem, ja najwyżej jak będę w mieście, to kupię jej jeszcze jakiś inny syrop od tego kaszlu, żeby mi tam nie, wy, nie wypluła płuc tutaj w sąsiednim domu, także tak. Znowu siostry piszą, dlatego tak się spojrzałam. Także, także wesoło to właśnie mojej sąsiadki to nie jest i właśnie tak się martwię. Że tutaj niedawno mówiłam do Was, że teraz jest czas niecho-, niecho-, na niechorowanie, bo Boże Narodzenie idzie, a nie miałam zielonego pojęcia, że właśnie ona złapie tego wirusa, bo to właśnie ona złapała, przyniosła tego wirusa, a nie mąż, bo ja myślałam właśnie, że to mąż może przyniósł tego wirusa, a to złapała i przyniosła moja sąsiadka tego wirusa i tak właśnie, tak jakoś tak dziwnie, tam oni leżą, zdychają, że tak powiem po polsku, a Monika się szykuje do świąt, lata, sprząta, piecze, gotuje, vlogmasy nagrywa, cieszy się tymi vlogmasami, a tam właśnie za płotem taka choroba, także właśnie się tak trochę przejęłam. No ale jakoś się podniosłam, I wzięłam się za robotę. Pralka już nastawiona. Tutaj pozbyłam się tej deski do prasowania, żeby nie było, że u Moniki to tylko przy stole deska do prasowania stoi. Tak, bo ja tylko y, mam wrażenie, że ja nic nie robię, tylko piorę i prasuję, piorę, prasuję i tak na okrągło jest, także nie wiem. Bo u nas te, te ubrania do tego prasowania i do tego prania to się tonami zbierają. Jakby tu nie wiem ile ludzi mieszka, a tutaj mieszka tylko pięć osób. E, dobra, także deski się do prasowania e, pozbyłam. Dwie pralki uprasowane, ale co z tego jak kolejna już się kręci i się pierze. Także to zrobiłam. Ogarnęłam, ogólnie to i tak ogarnęłam y, z grubsza y, dom, bo jak mi coś trzeszczy, to chyba Wam już mówiłam, że jak mi coś trzeszczy pod nogami, to ja chodzić nie umiem. Y, to to zrobiłam, zmieliłam sobie mięso na, na mielone, bo u nas dzisiaj będą mielone, y, mielone kotlety z ziemniakami, zupę mam z wczoraj i ogórki kiszone będą i będzie taki obiad, bo nie mam czasu. Y, a chcę zrobić te, te ciastka z jabłkiem, tak zwane te pusy, bo przecież słodkiego znowu nic nie ma, a nie wiem, właśnie miałam tak jechać do, te, do Biedronki, ale to się zastanawiam właśnie nad tym, czy jechać, bo i do Pepco miałam też skoczyć, bo po pierwsze Julka chce ciapy, po drugie butelki na nalewki, nie, nie na nalewki, Jezu, na jakie nalewki, nalewki to się w lecie robi, ale w tym roku nie robiłam nalewek. Chcę zrobić właśnie likier, bo mam likier piernikowy. Także i butelki, bo na YouTube to raczej takie butelki po wódce, co się nie naleje. Śmiałam się właśnie do męża, bo wczoraj był. Znaczy nie był w Pepco, był w innym sklepie, ale tu dzisiaj nie będę Wam pokazywała. Yy, tylko jutro chyba Wam pokażę, bo one są tam, wiecie, na kwarantannie jeszcze tak zwanej. Zresztą zobaczę, może najwyżej, bo jak nie pojadę do Pepco i nie będzie holu z Pepco i z Biedronki, to będzie ten, co wczoraj mąż. I także właśnie mówiłam, żeby jakąś tam butelkę znalazł tam, gdzie jest. Taką ładną, która się na YouTube nadaje. Ale powiedział, że się już wracał nie będzie, no i nie było. Także muszę sama do Pepco skoczyć. Mam nadzieję, że tu u nas będą w tym, w Krasnymstawie, a jak nie, to też mu powiedziałam, że ja muszę do Lublina w końcu jakoś pojechać, bo wszyscy jeżdżą do Lublina, a tylko nie Monika. Znaczy śmieję się, no wiadomo, jedna osoba jeździ, no i plus mm, kamineczki chyba też jeżdżą, bo one też pod Lublinem gdzieś mieszkają, także na pewno też jeżdżą. Także ja też do, do męża już zapowiedziałam, że nie wiem, ale muszę jakoś do Lublina, do Lublina pojechać. E, bo chcę i do Leclerca tam na turystyczną e, pojechać, bo tam moja siostra lata na tą turystyczną, zresztą taki mniejszy, bo ja tego do tego wielkiego Nazana Leclerca to niekoniecznie chcę. To i do Leclerca i tam przecież też mają Tediego i Pepco mają i tam nie wiem co tam jeszcze mają w tym, na tej turystycznej.
Dilsa mają.
Dobra, Dilsa nie mają chyba Dilsa. Bo w Lublinie Dilsa, a, no Dilsa, a to jak, o czym ja mówię? A to Dilsa to i my mamy. Tylko to drugie takie było, to zapomniałam jak ten drugi sklep, to on tylko na Podkarpaciu jest, to zapomniałam jak się nazywa.
To ta matka trzy plus takie fajne ozdoby też nakupywała, ale to właśnie u nas chyba go nie ma. Ale to już mniejsza z tym sklepem.
I T K Maxx jest w Lublinie, a u nas nie ma.
No do T K Maxxu też bym pojechała, u nas też nie ma. Dobra, to także tak. To tyle na razie zrobiłam. I co dalej? A potem jeszcze na szesnastą na angielski z Antkiem, więc na razie to jestem taka no nieumalowana. Powiem Wam, bo mi się jakoś nie chciało dzisiaj malować. Także tylko napisała ta sąsiadka po ten syrop, to ja tak ubrałam się i listonosz jedzie. Także dobra. Ale chyba tylko do skrzynki. Dobra, do skrzynki tylko. Yy, także wyskoczyłam tylko tak, a tu i tak nikt nic nie wie, nie jednak do domu jedzie. A nikt mnie nie widział, bo ja byłam tak opatulona tym szalikiem i tą kapturem i tym wszystkim, że nikt mnie nie widział i jakiś pies jeszcze obcy lata. Yy, dobra, to do potem, bo listonosz idzie. Dobra, bo to już znowu siedem minut mojego paplania praktycznie, a nie było o niczym. Yy, także tyle robiłam z rana i trzeba działać dalej, bo miałam robić te stroiki i nie wiem, kiedy ja te stroiki zrobię, a tu już piętna-, pierwsza godzina, obiad jeszcze w proszku praktycznie, zaraz im zupę zagrzeję, to im zupę dam. A potem właśnie na tą szesnastą to nie wiem, czy mąż ich zawiezie Antka na ten angielski, czy ja zawiozę, albo może ja zawiozę, pojadę sobie do miasta, a mąż go odbierze, no to nie wiem, jak to tam będzie, nie? To jeszcze tutaj właśnie pomyślę, jak to będzie. Dobrze, także na razie tyle, ale te ciastka pusy jak będziemy robić, to też Wam na pewno pokażę. A jak nie znacie, to i przepis też Wam tam napiszę, to one są takie, mogą być. A że nie ma nic słodkiego, to lepsze takie jak żadne. Także dobra, na razie.
A to dla mamy.
A jeszcze miałam Wam powiedzieć, że u nas dzisiaj taka wichura, znaczy tak wieje, wcześniej wiało, dlatego taka teraz, teraz tak trochę mniej wieje. Także wcześniej to tak wiało, jak jechałam tutaj z rana po, te, po ten syrop, to tak wiało po prostu, że ja byłam tak zapakowana, że mnie i tak nic nie było widać, oprócz tylko yy, o tak oczy miałam odsłonięte, bo taki zimny wiatr i w ogóle taki śnieg, nie śnieg, nie wiem jak to nazwać, yy, padało z tego nieba. Także to miałam Wam jeszcze powiedzieć właśnie, że u nas jest pogoda beznadziejna, no beznadziejna. Wieje od wczoraj, a wczoraj w nocy to tak wiało, że myślałam, że nie wiem, czy nam yy, dachu nie zerwie z domu. Dobra, na razie. O, w poszukiwaniu czegoś słodkiego, proszę bardzo. O, i co znalazł? Płatki. Tak właśnie oni jedzą płatki te, na przykład muszle. O, już ucieka, zbój jeden, także tak. Jak tu nie piec ciastek, jak tu tylko takie poszukiwacze są w domu? No, jak to, ale jakby ich mało było słodyczy. Wczoraj były przecież te, mm, te takie bombki y, z czekolady, tu się powinnam patrzeć, tak wiem, tu. A wczoraj były takie bombki z czekolady, codziennie mają czekoladkę z kalendarza adwentowego i jeszcze im mało i tak właśnie skaczą po tych blatach i szukają yy, słodyczy.
A Antek? U ciebie jest lepiej będzie.
Jak to już rytualnie po obiedzie, przyszedł czas na kalendarze adwentowe.
E, dzisiaj Antek jedzie na szesnastą na angielski. Myślę, że tata, tata go zawiezie, także, także my będziemy chyba robić te ciastka. Jeszcze zobaczymy. A na razie otwieramy kalendarz adwentowy i jednak chyba dzisiaj do tej Biedronki, do Pepco nie pojadę, tylko chyba jutro pojadę. <clears throat> A dzisiaj sobie zrobimy chyba te ciastka.
No, tak.
Tak, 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 dobra. To nie przeciągając już, yy, otwieramy kalendarze adwentowe.
O misiu.
A jaki dzisiaj dzień mamy?
Ósmy.
Ósmy.
Ósmy. Kalend- yy, Gwiazda Betlejemska.
Gwiazda.
No, tych dwóch to są takie same zawsze.
No.
Butek. O, butek.
Bucior.
Teraz mamy.
I tutaj osiem.
Ja dzisiaj. Jakiś krem.
O Boże.
Jakiś bambo.
A dzisiaj był jakiś taki krem. O taki. I to jest...
Ho, ho, ho.
Nie wiem, ale jakaś maska jest. <clears throat> Jakaś bambusowa. Także sobie później zobaczę, co to jest i na pewno będę używać.
Mama zrobiła
Także dobrze. I teraz już przechodzimy do kolejnego kalendarza, bo już przecież pobiegli. I standardowo mop, to już standardowo. I jaka dzisiaj będzie ciekawostka?
Co to za?
Do świąt, do świąt zostało osiemnaście dni.
Kto dzisiaj czyta ciekawostkę? osiemnaście?
No bo, bo...
No piszę osiemnaście.
A jaka tam jest? Bo tu jest, było pomylone. Tu jest dziesięć w ogóle. A tu jest osiem.
O!
Dobra, to dawaj.
Kalendarz się pomylił.
Dobra, to już przeczytam tą, bo te, bo ten...
No dobra, to już przeczytajcie tą dziesiątkę. Jutro będzie dziewiątka i trudno. Dziesiątkę przeczyta-, przeczytacie?
No.
Tak.
No to czytajcie dziesiątkę.
Bo wczoraj sobie
Pierwsza świeca adwentowa to symbol przebaczenia przez Boga nieposłuszeństwa Adama i Ewy wobec Niego. Adwentowe zadanie na dziś. Odwiedzimy w bibliotece cel świątecznej książeczki.
Odwiedziny w bibliotece cel. Świąteczne książeczki.
Nie.
No ale my biblioteki nie odwiedzimy, bo raczej chyba biblioteka mi się wydaje, że jest w tym roku zamknięta. Także ewentualnie możemy odwiedzić księgarnię i poszukać yy, książeczek świątecznych. Także dobra. Yy, także moja właśnie pomyłka była taka, że dzisiaj kalendarz włożył numerek dziesięć, a powinien dziewięć. Także dzisiaj jest przeczytana dziewiątka. <clears throat> Ciekawo, yy, ojejku, ciekawostka dziesiątka, a jutro będzie przeczytana ciekawostka dziewiątka.
Dziesiąt.
Także zobaczymy, co powinniśmy dzisiaj faktycznie przeczytać i zrobić. I jeszcze herbatki, bo dzisiaj dodatkowego okienka nie ma.
Dziewiętnasta.
Czekaj, ale...
Herbatka dzisiaj jest taka, czekaj, czekaj Julcia, czekaj.
Zielona z mali malinowym.
Zielona z malinami, więc będzie znowu mamy.
A trzeba kiedy mieć monia?
Za mama.
Eee, tutaj. U, u dwunastego.
Hmm.
Bardzo proszę, herbateczka. Teraz puzelki.
Tak, także herbateczka i puzelki jeszcze. I Antoś na angielski będzie biegł i tyle będzie, a my ciastka będziemy piekły. Także będzie tak.
Ja też.
A zobaczymy jeszcze, które, czy te pusy, czy może te pierniczki, katarzynki, to już zobaczymy, bo sobie przypomniałam o jakichś takich innych.
Jak li.
O, dobra. I tak, ciasto na nasze pusy mamy już zagniecione. To jest tak, jak żeście widzieli, to jest ciasto kruchodrożdżowe, bo jest na drożdżach z dodatkiem margaryny. Niech będzie, że z margaryną, dobra, bo miałam w domu to. I w przepisie też jest ta nieszczęsna margaryna, to niech będzie margaryna. Także mamy zagniecione, zaraz będziemy wałkować, wykrawać dziurki i nadziewać ciastkiem i piec. Piekarnik nastawiamy. Pisze tu jakaś jest temperatura? Dobra.
dwieście stopni.
No to trochę bez przesady, trochę mniej. Ze sto osiemdziesiąt myślę, że wystarczy. Się znamy z węglą. Jabłka powiedzmy, że pokrojone na jedną szesnastą. Także takie cieniutkie jabłka. Placek rozwałkowany i już wycinamy. Kółeczka, piekarnik się nagrzał, a nie mamy co sadzić. I pierwsza porcja ciastek gotowa. Idą teraz do piekarnika.
Brawo!
O tu nie słuchajcie go. Idą do piekarnika teraz i po opieczeniu to wam pokażę, jak to wygląda.
Jakie śliczne pierożki z, jab- z jabłuszkami.
I tak wykasuję. Wykasuję.
Żona się stara, ja matematykę odrabiam.
Porcja.
E, porcja ciastek prezentuje się tak. I jak wystygną, to posypiemy je cukrem pudrem, żeby oczywiście były trochę słodsze.
I ładniejsze w wyglądzie.
Także, e, także oczywiście później Wam pokażę, e, jak już wystygną, to jeszcze Wam oczywiście pokażę.
Pół godziny. Co damy?
Tak, dobrze widzicie, nie mylicie się. Właśnie zrobiłam sobie mleko z masłem, z miodem i z czosnkiem, bo coś czuję, że mnie coś gardło zaczyna drapać. E, także to nie za dobrze się dzieje. I już Wam, a jak się Monika rozłoży, to będzie, będzie przechlapane. Nie wiem, co to pływało. Ale może y, czosnek pewnie taki. Dobra. Y, Także jak Monikę rozłoży, to to nie wiem, co to będzie. Będzie już chyba koniec świata, jak Monika będzie legnie tutaj gdzieś. Y, Także ja to będę piła i zaraz Wam pokażę te ciastka. I ciastka prezentują się tak. I wyobraźcie sobie, że z trzech blach takich piekarnikowych zostało ich tutaj tyle. I na blasze zostało się tyle. Także widzicie, jak te moje łasuchy pożerają te ciastka? Dobra. Także tym oto akcentem ciastkowym i mlekiem z masłem i z miodem żegnam się z Wami. Oczywiście standardowo pozdrawiam i dużo zdrowia życzę. Trzymajcie się tam ciepło, bo u nas jest strasznie zimno. I do następnego razu. Pa!